Co jest lepsze, ostre kąty czy opływowe kształty? Spróbujmy to rozgryźć razem z bohaterami naszego geometrycznego challenge'u. Życzymy im powodzenia i lecimy! Mogę być pierwsza? Wow, mleko i ciastka, świetnie! Wszystko wygląda tak smakowicie. A wy co macie? Zaraz się o tym przekonamy. O nie, ostre papryczki! To jest coś, czego się nie spodziewałem. Przykro mi, dobrze, że mi się poszczęściło. Spójrzcie, jaka piękna kanapka. Chwileczkę. Skąd się bierze ten obrzydliwy zapach? Ojej, tam jest mnóstwo surowych ryb, fu! Lepiej przykryję to chlebem. Wygląda okropnie, nie będę tego jadła. Nie ma mowy, Lili, będziesz musiała. Już czuję ten okropny smród, to obrzydliwe. Wyobrażam sobie, nie mogę na to patrzeć. Fu, jak to cuchnie, jedz szybciej! Staram się. I po wszystkim, teraz twoja kolej. Moja? Serio? Może troszeczkę odciągniemy to w czasie. No dobra, to ja zaczynam. Nie mogę się doczekać, żeby spróbować tych smakołyków. Ciastka są takie pyszne, a mleko idealnie je uzupełnia. Gdzie to się wszystko podziało? Alex, odłóż moje przysmaki na miejsce. Przepraszam, nie panuję nad sobą. Wygląda na to, że już czas zjeść tę papryczkę. Na razie nic się nie dzieje. Może miałem szczęście i papryka w rzeczywistości wcale nie jest ostra. Nawet mi się podoba. Jest taka soczysta. Na twoim miejscu nie wyciągałabym zbyt pochopnych wniosków. O nie, chyba masz rację. Niepotrzebnie się tak spieszyłem, ja płonę. Nie martw się, zatkamy ci uszy, żeby zatrzymać dym. To nie jest dobry pomysł, muszę go wypuścić. Nie martw się, wiem co robić. Ja też, mleko mi pomoże. To takie miłe uczucie. Jest mi o wiele lepiej. Właściwie to było moje mleko. Spójrz na Lili. Pomoc nadchodzi, nie panikujcie, zaraz ugaszę ten pożar. Nie, Lili, już jest dobrze. Przestań, przemokniemy do suchej nitki. Nie słyszę was, woda robi hałas. Po prostu odłóż tego węża. Przewrócę się. Przepraszam, ciśnienie wody było zbyt silne, nie chciałam was uszkodzić. Dobrze, że udało mi się wszystkich uratować. Moje ciastka, co się z nimi stało? Są zalane wodą. Wszystko przepadło. To, co z nich zostało, wcale nie wygląda dobrze. Ale nadal jest smaczne. Nie rozumiem, jak można to jeść. To obrzydliwe.
Sprawdźmy, co tym razem nas czeka. Ja mam pizzę pyszności. A ja mam suchy makaron. No, nieźle. To wszystko się nie liczy w porównaniu do mojego pięknego tortu. Chyba coś tu jest nie tak, Alex. Nie, to nic takiego. Wszystko w porządku. Jakie to delikatne, bardzo mi smakuje to ciasto. Fuj, gdzie twoje maniery? Można by jeść troszeczkę ładniej. Na rękach zostało mi sporo kremu, można go zlizać. Trzeba go nauczyć dobrych manier. Proponuję dać Aleksowi nauczkę. Innym razem, Wita. Ta pizza należy do mnie. Spójrz, ten kawałek jest trójkątny, to znaczy, że tylko ja mogę go jeść. Ale to niesprawiedliwe. Nie zrezygnuję z mojej pizzy. Przestańcie, to się źle skończy. O nie, upuściliśmy pizzę. A nie mówiłam? Ten kawałek jest mój. Nie, zapomnijcie o tej pizzy na zawsze. Tak? No to zniszczę twój makaron, Lili. Tego już za wiele, tak nie wolno. O nie! Rozerwałam opakowanie i wszystko rozsypałam. Ups, chyba trochę przesadziłem. Przez ciebie jestem cała w makaronie. Nie martw się, żółtym ci do twarzy. Na szczęście prawie nic nie spadło na podłogę. W końcu mogę zjeść coś dobrego. Zobaczcie, czekają na nas nowe porcje. Co to jest? W moim lizaku jest chyba karaluch. Wygląda na to, że ktoś ma pecha. Dobrze, że szczęście się do mnie uśmiechnęło. Nie jesteś jedyny, Alex. Jestem w niebo wzięta. Te pączki są boskie. Rzeczywiście wyglądają bardzo apetycznie. Spodobałyby się wam. Szkoda, że nie możecie spróbować. Są wspaniałe. Jaka słodka polewa i jakie delikatne ciasto. Daj chociaż ugryźć. Lili, siadaj z powrotem. Pączki nie pasują do twojego kształtu. Alex ma całkowitą rację, tylko ja mogę jeść okrągłe potrawy. Myślę, że czasem można złamać zasady. Nie tym razem, nie dotykaj moich pączków. Wow, jak dużo posypki mam na języku. Świetnie. No to jedz sobie swoje pączki, nie będziemy ci przeszkadzać. Z chęcią bym się z kimś zamieniła, ten lizak mnie przeraża. Ale jest całkiem dobry. Smakuje mi. Cofam to, jestem gotowa sama go zjeść. Ale tam był karaluch. O nie, poniosło mnie i zupełnie o tym zapomniałam. To straszne, prawie go połknęłam. Nie martw się, pozbędę się go.
Uff, już jest lepiej. W końcu mogę coś przekąsić. Jaka duża paczka Doritos. Właśnie tego mi trzeba. Prawdziwy trójkąt. Oj, chyba są dosyć ostre. Nawet z moich ust wyleciał dym. Poczęstuj nas, proszę. No dobra, niech będzie, namówiłyście mnie. Dziękuję bardzo, jesteś prawdziwym przyjacielem. Co za przyjemne chrupanie w ustach, świetnie. Ale dlaczego zrobiło się tak gorąco? Może dlatego, że te chipsy są ostre. Dlatego tak chętnie się z wami podzieliłem. Ostatnia runda, ruszamy. Niezłe zakończenie challenge'u Skittles. Co o wiele lepsze niż marchewka. A ja jestem naprawdę zadowolona z gumy, którą dostałam. Zobaczmy, co my tu mamy. Kwadratowy kształt, właśnie to, czego potrzebuję. Opakowanie nie jest mi już potrzebne, czas spróbować tych pyszności. O tak, jakie to słodkie. Mój ulubiony smak. Super, miałaś dużo szczęścia. Zgadzam się, zobaczcie, co potrafię. Nie jesteś taka zwinna, jak myślałaś. Przestańcie się śmiać, jesteście po prostu o mnie zazdrośni. Daj spokój, nie obrażaj się. Dobra, najwyższy czas, żebym zjadła swoje słodycze. Jestem pewna, że będą pyszne. O tak, tak jak mówiłam, są super. Wow, jak dużo cukierków, nie mogę się napatrzeć. A gdyby tak posortować je według kolorów, myślę, że byłoby to świetne rozwiązanie. Spójrzcie, jak świetnie sobie radzę. Teraz mogę wziąć słomkę i zjeść to wszystko. Jesteś jak prawdziwy, potężny odkurzacz. To niesamowite, brawo! Dziękuję, stać mnie na więcej, jeśli chodzi o pyszne jedzenie. To było wspaniałe. Cukierki utknęły ci w zębach. Ups, wyszło niezręcznie. Zaraz się ich pozbędę. Alex, przestań grać na czas i zajmij się swoją marchewką. Masz rację, trzeba to już zjeść. Fu, to w ogóle nie jest smaczne. Dlaczego się śmiejecie? Myślicie, że nie dam sobie rady? Nic podobnego, uda mi się. Alex, nie spodziewałyśmy się tego po tobie. Mówiłem wam, a wy nie chciałyście mnie słuchać. Co się dzieje? Czuję się jakoś e, dziwnie. Alex, przerażasz nas. Nie jestem już Alexem, jestem ogromnym królikiem. Stójcie! To był tylko żart. Bardzo głupi żart. Chcesz wiedzieć, jak nakręciliśmy to wideo? Zobacz więc materiały z nagrań. To wszystko na dziś, pa pa!